Siemanko, witam was w kolejnej rajzie ze mną. Dzisiaj zrobimy sobie wycieczkę na ruiny pałacu w Sławikowie. Yy, pojada tam przez Bierawa. Miałem dzisiaj ruszyć nie na tym kole, ale ciężko mi się roz, rozstać z tą szosą. Yy, miałem jechać na górskim, miałem sobie objechać yy, szlak okrężny wokół Gliwic, ale tak mi się fajnie spało, że nie chciało mi się po prostu stanąć. No i padła decyzja na pałac. Nie chciało mi się jechać przez Rybnik, bo dużo większy ruch by był, a tak se jada przez Pilchowice, przez Rudy pojada, Biały Dwór. Tu jest o dużo mniej aut, także lepiej się pojedzie. Środa jada na bike fitting. W końcu przyszły szyny do butów, te adaptery. No i w końcu będę mógł się wpinać w pedale normalnie, tak jak kiedyś. Będziemy widzieć, co tam pomyślą. Może spróbuję tam coś i nagrać. No będziemy widzieć. Dobre, cisnymy. Za dużo tej gotki. Fatalny asfalt między Kuźnią a Dziergowicami. Nic się nie zmieniło. Dziura na dziurze, łata w łacie i co eno. Zaraz opuszczać województwo śląskie i na pora godzin zamelduje się w województwie opolskim. Patrzcie, jakie piękne, kurde, pole ze słonecznikami. Za chwilę wjadymy do Bierawy. Kończą się lasy Kuźni Raciborskiej i będzie dużo, dużo pól, rozległe tereny. I no jeszcze musimy przekroczyć Odra. No i przekraczamy Odrę i zaczną się fajne pola, pola i jeszcze raz pola.
pięćdziesiąty piąty kilometr. Mały podjazd. Jak widzicie, malutko drzew, rozległe tereny. Przed słońcem nie ma się kajsować za bardzo. Ale pięknie, pięknie to wygląda. Tam jest Anka. No i pełno tych pól. To tu też robi taki fajny klimat. Nawet widać hałda Charlotta z Redutów. No i multum, multum pól. Chwileczka cienia. Jeszcze troszkę i będziemy na Sławikowie. Jak dobrze pamiętam, bo jada na czuja, to powinien być jeszcze fa- taki fajny podjazd dwunastoprocentowy. Nawet tam jest serpentyna. Takie rzeczy za Odrą się tu dzieją. A w międzyczasie, a jednak widza, chyba tamtędy nie pojada, bo na mapie mam, żebych to musiał od drugiej strony jechać, czyli to chyba omina. A trudno, mam inny podjazd teraz. Ale w tych polach muszę powiedzieć, że grzeje. No asfaltu nie ma za, za świeży. Chyba jakiś przedwojenny. Ale bele się dojechać szosą. A trzeba sprawdzić, wiele to w ogóle cztery procent. No i mamy prawie szczyt podjazdu. Metrów dzisiaj na razie dużo nie mam, bo ino dwieście pięćdziesiąt. Można powiedzieć tym, co żech tam dojeżdżał przez ta, przez te rudy i tak dalej. To było płaściutko. Trzeba stanąć, no. Stąd przyjechałem, a tu zaś mi się Anka pokazała. Trzeba nacieszyć oczy. Uwielbiam takie otwarte przestrzenie.
A pojadymy tam. Mamy Sławików. Tamten las to już jest taki ten park pałacowy, jak dobrze pamiętam. Także za chwilkę będziemy na miejscu i se to zobaczycie, jak wygląda. Mamy nasz pałacyk, ale niestety zamknięty jest dzisiaj. Ale jest to takie coś. Jakbyście chcieli wejść do środka, to widziałem, że tam pisze, w każdą niedzielę jest czynny od dwunastej do siedemnastej. A tak chyba jest zamknięty, nie wiem. Chyba go dalej remontują, bo coś tam słyszałem, że jakieś tam prace miały być prowadzone, nie? Ponoć miała tutaj już powstać taką na, jedne, na jednej z tych bocznych wież yy, wieża widokowa. Ale czy to zrobię, kiedy to zrobię, to tego nie wiem. Idziemy jeszcze z boku, wam pokażę. Tu jakiś budynek gospodarczy, też widzę, to jest część tego pałacu. No i widoczek z boku. Jest na co popatrzeć. Lubicie historia? Nowym godem Sławików, ruiny pałacu. W niedziela otwarty. A tutaj macie ten cały park pałacowy. Tam idzie iść, ale ja tam nie idę. Ja już tam był dwa lata temu. Także też możecie tam sobie połazić, jak przyjedziecie tu autem, czy... Tu stoi moja czarna bestia. Pogniewałaby się, jakbych ją zostawił. Dobra, jadymy dalej. Spróbuję się przebić może promem, ale nie wiem, czy mi się to uda. Jadymy na prom w Grzegorzowicach. Obejrzymy, czy on działa, czy nie. Jak działa, to się przebijemy na drugą stronę Odry.
Jak się nie uda promem, to będziemy musieli jechać normalnie na Racibórz. A jak się uda, to będziemy już prawie w Nędzy, czy kaś tam nie, Ciężkowice. Dojeżdżamy do naszego promu. No, czy to jest otwarte? No niestety nie udało się zaliczyć promu. Albo nieczynny, albo po prostu w złych godzinach były. No i nie udało się przeprawić. Muszę jechać na Racibórz. I poszukam przy okazji jakiegoś sklepu, bo już mi się zaczyna głodno robić. Pięknie, pięknie. Kolejny podjeździk przed Raciborzem. Właśnie od strony Sławikowa to jak jedziesz, to jest dużo właśnie takich hopek. Co żech przedtem nie nazbierał, nazbieram teraz. Ale za to tutaj fajniutki asfalt, równiuśki, także jedzie się fajnie. Chociaż dycham jak kaper, to i tak się jedzie fajnie. Lubię się zmęczyć. I szczyt. A na szczycie jaki widoczek. Całe Beskidy. Niewyraźne, ale, ale są. Pięknie. Uwielbiam to, normalnie uwielbiam. Muszę stanąć na fota. No i za moment skończy się fajna sielanka. Dojadymy do czterdziestki piątki i tam już będzie więcej pewnie tirów. Trzeba się przebić no, przez Racibórz i odskocza na Pogrzebień. Mało pauza zaliczono. Pojedzony, uzupełnione bidony. Teraz kieruję się na Pogrzebień. Pokażę wam ten fajny podjazd.
To jest chyba półtorej kilometra on ma i siedemdziesiąt metrów przewyższenia. No i wiadomo, ta wieża tam jest fajno widokowo. A my później wrócimy jeszcze tędy, bo chcę sprawdzić jeszcze ta ścieżka tutaj z Raciborza na Rybnik. No i tela. Jademy. No i zaczynamy zabawę. Podjeżdżamy pod Pogrzebień. Podjazd nie jest ostry. On się tak trzymie w granicach od trzech do chyba pięciu. Ale za to dzisiaj jest widzę lepsza widoczność, bo jesionki widać. Podjazd nie wydaje się trudny, ale wchodzi w nogi. Już prawie kilometr podjazdu za mną. Wieża już widoczna, także już blisko szczyt. I dobrze, bo jakiś słaby. Nie idą mi te podjazdy. I są my na szczycie, ale na szczycie wieży. Caluśkie Beskidy czeskie. Pomiędzy drzewami łyso. Tam się każdemu odechciewa kolarstwa. Na tym podjeździe jesionki i tereny zalewowe. Zbiornik Racibórz, czy jakoś to tam było. No i Pogrzebień. A tam już moje strony, czyli Rybnik. Hołda Szarlota.
No i tu jest ten podjazd. Jadę jeszcze na ścieżkę tam yy, do Raciborza i będę się kierował nią już w stronę Rybnika. Tam też ponoć jest właśnie fajny podjazd. Jeszcze nie jechałem tą ścieżką i będę ją chciał sprawdzić. No, także podjazd mamy zaliczony, wieża mamy zaliczono. Teraz kręcimy w lewo i zjazd w stronę Raciborza. No i na ta ścieżka. No i są my zaś przy Raciborzu, ale tym razem odbijemy w prawo na Rybnik. No i mamy nasza nowa ścieżka. I zaraz się no zacznie podjazd. Zobaczymy, jak to wygląda dalej. Jeszcze pora lot do zadku to trzeba było jeździć ulicą. Ale ulica też już odnowiono. A przedtem to była masakra. Dziura na dziurze. No a teraz mamy taki fajny pas do siebie. Ładnie to wygląda, ładnie. Ścieżka jeszcze nie wyczyszczono, no ale chyba jeszcze nie ma oddano nawet do użytku. Ale i tak później tego nie czyszczą. To jest druga sprawa. No i już się zrobiło cztery procent. A widzę, że będzie więcej. Uuu, tu widzę, wymywo. siedem procent. Jakoś mi siły opuszczają. Cały czas trzymie siedem procent teraz. Chyba przez ten, przez ten hit. Ale nie poddajemy się, kręcimy.
sto pięć kilometrów za mną, prawie sześćset do góry, także niewiele. Teraz trochę nazbieram tego, bo tu będzie pełno hopek. No i koniec podjazdu. Też fajny. Ponad sześćdziesiąt metrów przewyższenia. A długość po, chyba z kilometra, bo nawet nie liczyłem, ile tego było. No i taką ścieżką to można śmigać. Coś pięknego. No i dobre kilka kilometrów będzie się to ciągło. Przed Rydułtowami chyba się to kończy. Już ponad trzy kilometry tej ścieżki. Fajnie, fajnie. Takie autostrady to ja. I tu nam się kończy ścieżka. Trzeba będzie wjechać zaro na ulicę, bo chodnikiem nie pojada. Ale i tak fajnie. pięć kilometrów tej ścieżki. Także jest co jechać. Takie ścieżki to ja rozumiem. No a ja już mam sto dziesięć kilometrów. Teraz zostałem i Rydułtowy, Niewiadom, Rybnik i Chałupa. Także już się kierujemy do domu. Zjechałem sobie na jeszcze taki odcinek ścieżki do Rybnika, co prowadzi. Jak widać już, czym bliżej Rybnika, tym więcej tych aut pierońskich. Także tu se przynajmniej jada na spokojnie, bezpiecznie. No i co? Sławików odwiedzony, Pogrzebień odwiedzony, bo dawno też mnie tam nie było, aż wczoraj. <laughs> No i będę mieć coś około, może około stu trzydziestu kilometrów. No i tak po, ponad siedemset metrów, może do ośmiuset dobija do góry. No i tyle. Dzięki za oglądanie. To do następnego razu. Narka.